Cześć, dzisiaj fajny temat. Porozmawiamy o tym, jak możesz mieć więcej pieniędzy, nie zmieniając swojej pracy. Ale zanim przejdę do tematu, chcę Ci opowiedzieć swoją drogę, bo kiedyś byłam prawdopodobnie w tym samym miejscu, co Ty jesteś teraz. Jeszcze kilka lat temu myślałam, żeby więcej zarabiać, to muszę zmienić pracę, że jeśli nie mam kontaktów w branży, nie mam tych znajomości, które ułatwiają gdzieś tam wyszukiwanie dobrych okazji, to no, moja sytuacja finansowa się nie zmieni. Pracowałam na etacie i czułam, że utknęłam w jakimś schemacie, codziennie to samo, zarobki kiepskie i nie uważam, że praca na etacie jest zła. Jeżeli czujesz z pracy satysfakcję, jeżeli czujesz z zarobków satysfakcję, to jesteś w odpowiednim miejscu. Ale jeżeli nie czujesz satysfakcji ani z pracy, ani z zarobków i wiesz, że w tej pracy więcej nie zarobisz, no to teraz rozumiesz, dlaczego czułam się, że utknęłam w jakimś schemacie, że chyba poszłam nie tą drogą, co trzeba. No i co się zmieniło? Do jakich ja wniosków doszłam? Że nieważne, gdzie ja pracuję, ale ważne, jak myślę o możliwościach. Zaczęła się zmiana od mojej głowy. W momencie, kiedy uwierzyłam w to, że da się, że da się wyjść ze schematów, że nie muszę mm, opierać swoich zarobków tylko na jednym etacie, tylko na jednej pracy, że mogę tworzyć, że mogę się rozwijać, że mogę zarabiać z tego, co tworzę. Od tego się wszystko zaczęło. Oczywiście to nie było takie proste. Nie od razu zaczęłam wierzyć w siebie. Był to proces, o którym mówię w innych filmach. I dzisiaj chciałabym się z Tobą podzielić kilkoma sposobami, jak możesz zarabiać więcej bez rezygnowania ze swojej, ze swojej pracy, którą masz teraz. Pierwszy sposób to jest publikowanie na Amazon K D P i żebyś od razu się nie przestraszyła. Jest to bardzo łatwy sposób, wymaga po prostu jedynie kreatywności. Jest to sposób, w którym się bardzo zakochałam, mimo wszystko, że na początku się bardzo go bałam. Z tego względu, no, że dla mnie to było dziwne, że Amazon, że gdzieś tam za granicą będę coś sprzedawała. Jest to fajny dochód pasywny, naprawdę bardzo ciekawy. Wystarczy kreatywność, po prostu Canva, no i wszystko. Założyć należy konto na Amazon K D P. Tam należy wypełnić deklarację podatkową, ale proszę się nie bać, ponieważ rozliczanie z tego wygląda tak, że rozliczamy się po prostu raz w roku, tak jak to robimy zawsze, więc nie ma e, żadnego problemu. Mm, jeśli chodzi o wkład własny, nie ma żadnego, nie ponosimy żadnych kosztów, po prostu publikujemy, e, tworzymy środek, może to być zwykły zeszyt w kratkę, w linię, może to być prosta bajeczka dla dzieci. Należy zwrócić na to uwagę, że te, te produkty będą się sprzedawały na cały świat, e, więc warto to tworzyć w języku angielskim.
Okładkę prostą w Canvie można stworzyć również z napisami angielskimi. I jest tam bardzo ciekawy taki intuicyjny proces jakby opublikowania tego produktu, tego nawet prostego zeszytu, więc nie jest to trudne. Na pewno takie filmiki, jak to zrobić, znajdziesz gdzieś w internecie, na YouTubie. Jeśli nie, to na koniec tego filmu będę mówiła o tym, jak sobie z tym poradzić i gdzie szukać wiedzy. Kolejny sposób, kolejny pomysł to jest tworzenie kursów online i ich nagrywanie. I nie musisz być ekspertką na wstępie, to od razu mówię. Nie musisz być ekspertką, bo wiele z Was mówi, ja nie jestem ekspertką, ja nie jestem ekspertką w niczym, w niczym się nie czuję taka, ale masz swoją pasję, masz coś, co lubisz robić, więc już masz taką wiedzę, której inna osoba nie posiada. Na przykład masz psa, którego nauczyłaś jakiejś fajnej czynności, um, a są ludzie, którzy też chcieliby takie psa swojego tego nauczyć, ale nie potrafią. Ludzie chcą konkretów, ludzie mają problem i chcą rozwiązanie, a Ty te rozwiązanie możesz im dać. I to nie jest e, wciskanie czem, e, jakiegoś zwykłego, prostego kursu kogoś, komuś. To jest po prostu tworzenie treści na potrzeby ludzkich problemów. Po prostu. I jeżeli nie czujesz się ekspertką, to się poczuj, albo poczujesz się niedługo, ponieważ będziesz, zaczniesz o tym więcej czytać, zaczniesz o tym więcej oglądać i naprawdę poczujesz się ekspertką. A jak zobaczysz, że wiele osób potrzebuje tej wiedzy, którą Ty posiadasz, to naprawdę Twoja pewność siebie wzrośnie i uwierzysz w siebie. Ja na przykład mam platformę, na której wystawiam kursy. Jest to akurat płatna platforma, kosztuje ponad tysiąc złotych na rok. Można również płacić to miesięcznie, no wtedy jakoś inaczej się tam płaci, inne są stawki. Ale wcale nie musisz od tego zaczynać. Możesz zacząć od darmowych platform, gdzie Ty nagrywasz kurs i po prostu e, nagrywasz wideo i po prostu te wideo wrzucasz na platformę, która bezpłatnie to mm, opublikuje ten twór, y, kurs i możesz na tym zarabiać. Sposób numer trzy jest to napisanie własnej książki. I możesz też mi mówić tutaj, że nie no, gdzie ja napiszę swoją książkę, a dlaczego nie? A dlaczego ktoś jest lepszy od Ciebie i ma tą książkę napisać? Dlaczego ktoś ma ciekawszą historię i tą książkę ma napisać? Dlaczego właśnie nie Ty? Przede wszystkim wiara w siebie. I jest to ułatwione, bo możemy tą książkę na przykład opublikować właśnie na Amazon K D P, więc jakby od pierwszego punktu tutaj zacznijmy. Jest to w tym momencie ułatwione, no i proces publikacji jest tańszy. Punkt czwarty to nie jest konkretny sposób na zarabianie, jak poprzednie trzy punkty, ale jest to ważny punkt, bez którego po prostu jestem pewna, że nie ruszysz do przodu.
Mnie to kiedyś blokowało i nie ruszyłabym do przodu, gdyby nie to, więc zaczynamy. Ważną rzeczą, która sprawiła, że zarabia, zaczęłam zarabiać więcej i to poza etatem, była wiara w siebie. Kiedy przestałam myśleć, że to wszystko jest dla innych, to nie jest dla mnie, że ja się do tego nie nadaję. Wtedy wszystko zaczęło się zmieniać. Zaczęłam szukać sposobów na rozwój, zaczęłam inwestować w siebie, w kursy, książki, szkolenia, które pozwoliły mi uwierzyć w siebie, ale i znaleźć nowe możliwości, nowe możliwości również rozwoju, nowe możliwości zarobkowania. Zrozumiałam, że to wszystko jest dla mnie. Dlaczego nie? Że to ja decyduję o swoim życiu i o swojej sytuacji finansowej i mam na nią wpływ. A teraz najważniejsze, punkt piąty. Nigdy, ale to nigdy nie zapominaj o tym, że możesz wszystko, jeśli będziesz otwarta na nowe możliwości i gotowa do pracy nad sobą. Przestań myśleć w kategoriach nie dam rady i zacznij działać. Na początku mogą się pojawić małe problemy i musisz być tego świadoma, bo często tak jest, chociaż nie musi. Ale pamiętaj, to nie jest jakiś znak z nieba, że jak niektórzy uważają, oj, jakaś przeszkoda pojawiła się na drodze, to chyba nie jest dla mnie i po prostu odpuszczają. No nie, właśnie nie tak masz robić. Nie odpuszczaj, bo zawsze mogą się pojawić problemy, ale właśnie kiedy te problemy przejdziesz, kiedy będziesz potrafiła sobie z nimi poradzić, to Ciebie wzmocni. I zobaczysz, że później pójdzie wszystko z górki. Jeżeli interesują Cię sposoby zarabiania, które przedstawiłam w filmie, a nie wiesz, jak masz się za to zabrać, to wstawiam link pod filmem, tam są szkolenia, z których ja sama korzystałam, które są bardzo konkretne, bardzo merytoryczne i w ciągu kilku godzin nauczyłam się na przykład publikacji na Amazon K D P i już na drugi dzień miałam swój prosty produkt wystawiony właśnie na tej platformie, więc naprawdę tam wszystkiego krok po kroku można się nauczyć od podstaw, gdzie ja nie jestem osobą techniczną, bardzo się bałam czegoś nowego i sobie z tym poradziłam, więc myślę, że sobie każdy z tym poradzi, więc zapraszam do linku pod filmem. Do zobaczenia w następnym filmie, trzymaj się i pamiętaj, dasz radę.